Dzień dobry, mam na imię Paulina, jestem fizjoterapeutką. Pokażę Państwu kilka ćwiczeń przy porażeniu mięśni twarzy. Marszczymy czoło, unosimy brwi w górę w ten sposób. Następnie możemy zamykać oczy bardzo szybko w ten sposób. Zaciskamy oczy mocno i otwieramy. Przyciskamy mocno i otwieramy. Przyciskamy i otwieramy. Zamykamy, otwieramy. Tak samo 10 do 15 razy. Marszczenie brwi oraz nosa jednocześnie w ten sposób. Zabieramy powietrze. W ten sposób staramy się, żeby było powietrze z jednej i z drugiej strony. Możemy wypychać językiem jedną i drugą stronę w ten sposób przy zamkniętych ustach. Może być wykonanie tak zwanego dzióbka. Przy zamkniętych ustach robimy tak zwany dzióbek. Jeżeli jesteśmy w domu, na pewno mamy wodę, szklankę wody, słomeczkę i wdmuchujemy przez słomkę wodę, powietrze do wody. Następnym ćwiczeniem może być otwieranie ust. W ten sposób możemy mówić na głos literki O, A, U, U, A, U.